Eliza Orzeszkowa, Mirtala. Podobało się? Zostaw suba i poleć znajomym. Rozdział 5. Pójdź, zawołał raz na nią mały Helwidyusz. Pokażę ci, jak trzeba toczyć trochus po ścieżkach ogrodu i rzucać onyksowe kule po planach pochyłych. Brała odtąd udział w zabawach tych, którym przez dni tyle w awentyńskim portyku przypatrywała się z dala z zazdrością i zachwyceniem. Na wyścigi z gibkim, swawolnym chłopcem biegła za mosiężnym kołem, z przeraźliwym brzęczeniem dzwonków toczącym się po żwirem wysypanych ścieżkach lub pośród trawnika z podniesioną twarzą wyciągała dłonie po spuszczający się ku ziemi złoty półksiężyc. Świeże, wonne powietrze ogrodu, tak niepodobne do tego, jakim na Transtiberim oddychała, rozszerzało szczupłą jej pierś i białość twarzy zapalało płomieniem rumieńca. Usta jej śmiały się, oczy błyszczały szczęściem. Wydawała się dzieckiem, potrzebującym szerokiego oddechu swobody i radości, ptakiem wypuszczonym z klatki, którego skrzydła drżały do lotu. Helwidyusz i Fania, stojąc wśród żółtych kolumn perystylu, które w łunie słonecznej i na tle zieleni paliły się jak ogniste słupy, z uśmiechem patrzali na głośną zabawę jedynaka z tą obcą, lecz wdzięczną dzieweczką. Oczyma malarza patrzał też na nią Artemidor i wkrótce potem, trzymając w dłoni swej rękę Mirtali, oprowadzał ją po domu pretora, ukazując i tłumacząc znajdujące się w nim dzieła sztuki. W triklinium, czyli w sali jadalnej, stawali przed okrywającym ścianę wielkim obrazem, pośród którego na tle świeżego jak wiosna krajobrazu, nad brzegiem wody, w zieleni gaju, z rozwianym płowym włosem, igrała z towarzyszkami swemi wdzięczna i poetyczna Nauzika. Artemidor słowami Homera powtarzał dzieje królewskiej tej córki, a Mirtala z rozżarzonym wzrokiem słuchała dźwięków epopei greckiej, melancholijnie i słodko brzmiącej w pąsowych ustach malarza. Tyś do niej podobna, mówił. Czy wiesz, kto obraz ten malował? Kobieta. Jaja z Kryzykosu, sławna malarka, którą w czasach Augusta czcił jak bóstwo cały świat grecki i rzymski. Ty także mogłabyś kiedyś tworzyć arcydzieła takie. Rysy haftarki okrywały się wyrazem dojmującego żalu. Nigdy, odrzekła, religia ojców moich wzbrania pędzlem czy dłutem naśladować postacie ludzkie. Jak to, więc w domach swoich nie macie posągów? Przecząco wstrząsnęła głową. Ani obrazów? Nie. I wzbrania wam tego religia wasza. Cóż za barbarzyństwo, jaki bezmyślny i gruby zabobon. Śmiał się. Grek z pochodzenia, urodzony i wychowany w Rzymie, którego ulice i place zdobiło 30 000 dzieł rzeźbiarskiej sztuki, wykonanych z marmuru, brązu, złota i kości słoniowej, którego świątynie, teatra, domy roiły się fantastyczną ludnością, przez pracę wielu stuleci i geniusz dwóch ludów z kamienia i metalu, wywołaną dziecię cywilizacji wykwintnej i sięgającej już najwyższych swych szczytów, wychowaniec filozofii, wyzwalającej rozum ludzki, artysta mistrzowsko malujący kwiaty, ptaki, dzieci, młodzieńcze twarze i wszystko, co na ziemi wiosną było, świeżością, rozkwitem i śmiechem, długo, dźwięcznie, wzgardliwie i razem serdecznie śmiał się z ponurego ludu, za występek poczytującego to, co dla niego było skrzydłem myśli, iskrą serca, najpyszniejszą ozdobą i rozkoszą życia. Nagle przestał śmiać się. Czegoś ty taka smutna, Mirtalo? Teraz dopiero spostrzegł zmianę, która w niej zaszła od chwili, gdy po raz pierwszy zobaczył ją w portyku. Rumieńce zdrowia i blaski wezbranego życia, oblewające ją w ogrodzie, wśród wesołej zabawy i na tle powietrza zróżowionego łunami słońca, pogasły i znikły. Teraz stali pośrodku obszernej sali, do której światło dzienne wlewało się tylko przez czworokątny otwór dachu, na kilku kolumnach wsparty i kawałkiem błękitnego nieba świecący prostopadle nad okutą w marmur szybą kryształowej wody. W wodzie pływały złote i pąsowe rybki, dokoła niej rosły w rzeźbionych wazonach szerokolistne rośliny, a kilka brązowych amorków, wychylając się z zieleni, zdawało się igrać złotymi piłkami. Smuga zachodzącego słońca, wnikając przez otwór w dachu, stała w powietrzu ognistym słupem, za którym, nieśmiało, w głęboki cień kolumny kryło się dziewczę w spłowiałej sukni, przewiązanej barwistym, haftowanym pasem, ze znieruchomiałą, drobną kibicią i opuszczonymi bezwładnie szczupłymi ramiony. Przychudłe już i wprzódy policzki jej stały się jeszcze chudszemi, twarz całą okrywał wyraz ciącego marzenia, a w zapadłych nieco, szeroko rozwartych oczach mieszkać się zdawał cały smutek ludu, który jak występku wyrzekał się najpiękniejszych uroków życia i tam, na brudnem, cuchnącem przedmieściu, wiódł ponury i złorzeczący żywot zwyciężonych. Jak z portyku, do którego przybywała zawsze wesoła i żwawa, tak z domu pretora, który rajem ziemskim był dla niej, Mirtala wracała na rodzinne przedmieście swe powoli, z piersią pełną tłumionych westchnień, z głową ciężką od dziwnych myśli i marzeń. Jak w sennem marzeniu, przed oczyma jej przesuwały się nieustannie twarze i obrazy, które pozostawiała za sobą, nie wiedząc, czy kiedykolwiek jeszcze je ujrzy. Niby iskry migotały w zmroku rubiny, zdobiące srebrzystą zasłonę i krucze włosy Fani. Powoli unosiła się kędyś wysoko tragiczna twarz Arii. Lekka nauzika biegła nad brzegiem morza. Chóry skrzydlatych amorków igrały złotymi piłkami. Uśmiechniona Wenus uczyła służyć lwa potężnego. Rzędy żółtych kolumn paliły się w słońcu, jak ogniste słupy. Wśród bieli marmurów kwieciste zasłony opadały miękkiemi fałdy. Aloesy przeglądały się w kryształowej szybie wody, usianej złotymi i szkarłatnymi rybkami.
Czegoś ty taka smutna, Mirtalo? Pytanie to szło za nią i wraz z niem szły pąsowe usta, które je wymówiły, i czarne, ogniste oczy, które w twarzy jej utonęły z przyjaznym współczuciem. Za nią, przed nią, w powietrzu, na niebie i ziemi szła wysoka, gibka postać męska, w białej tunice, z obnażonym ramieniem, trzymającym pędzel, niby berło. O królu! Pędzel opadał wciąż na paletę i podnosząc się ku lśniącemu szlakowi marmuru, prędko cudem niby wywoływał na nieskończoną zda się grę życia, wiosny, młodości, radości. Róże i lilie splatały się tam i pachniały, szczebiotały ptaki, zza greckich zygzaków, wesołych, figlarnych, wyglądały dzieci skrzydlate o ciałach rumianych. O, promieniu! Królem w krainie piękna, promieniem słońca w mroku jej młodości, wydawał się jej obcy młodzieniec ten, którego imię. U końca mostu stanęła i oczy wznosząc ku niebu, na którego ciemnem tle błyszczała już jedna wielka gwiazda, wymówiła. Artemidor. Był on tak daleko od niej i tak nad nią wysoko jak gwiazda. Nagle wzdrygnęła się i przyspieszyła kroku. Z marzeń wyrwała ją głośna i grubijańska wrzawa. Przebywała jeden ze szczupłych i brudnych rynków Transtiberim, przy którym największa z oberż przedmieścia, taberna Meritoria zwana, wrzała zmieszanymi krzykami i śmiechami mężczyzn i kobiet, łączącymi się z huczącym odgłosem sumbuki, syryjskiego muzycznego instrumentu, piskliwymi tonami fletów i przyciszonym dzwonieniem sisto, metalowych kastaniet wstrząsanych podniesionymi rękoma syryjskich tancerek. Taberna Meritoria była jednym z najulubieńszych miejsc zabaw gawiedzi, złożonej z ulicznych próżniaków, opiłych lektykarzy i tragarzy, niewolników wymykających się o zmroku z domu swych panów i z tamtej strony rzeki śpiesznie ku niej przybywających. Tu najliczniej schodzili się kuglarze, pokazujący za drobną zapłatę sztuki akrobatyczne, psy uczone, kury wróżące, walczące przepiórki i koguty. Tu, przy dźwiękach sumbuki i fletu, tańczyły kobiety o żółtych twarzach, w srebrnych pierścieniach na palcach nóg bosych. Tu nad ogniem fajerek smażył się nieustannie najpożądańszy przysmak rzymskiej gawiedzi, kiełbasy z wieprzowego mięsa. Tanie wina lały się z amfor w kubki z czerwonej gliny. Tu na koniec zjawiał się niekiedy i tłumy ku sobie pociągał cud zadziwiający i ponętny. Obficie z odłamu skały ciekący strumień oliwy. Ktokolwiek chciał, mógł czerpać ze strumienia tego. Tłumy cisnęły się do oberży z amforami, dzbanami i kubkami w rękach, a były zawsze tak liczne i liczbą swą śmiałe, że edylowie, strzegący publicznego porządku i przebiegające miasto oddziały nocnych straży, odwracając oczy, z daleka miejsce to wymijały. Mirtala, tuląc się do ścian domów, jak drobny, chyży cień, przebiegła rynek. Po raz to pierwszy w tak późnej porze znajdowała się w pobliżu strasznej oberży.
Wracała zazwyczaj wcześnie, o zachodzie słońca. Dziś spóźniła się. Długo, odpowiadając na pytania, które jej zadawał, rozmawiała z malarzem. Powoli, ośmielona, opowiedziała mu dzieciństwo swe, spędzone na płaskim dachu małego domku Menochima i na śmietniskach wąskiej uliczki wraz z przybranym bratem swym Jonatanem, który był taki dobry dla niej i łagodny, bardzo ją kochał. A potem nagle poszedł bronić Jerozolimy i już nie wrócił. Opowiedziała ciche i długie dumania swe u stóp gaju Egerii, gdy tam codzienną żywność przynosiła przybranemu ojcu. A potem zachwyty swe nad haftarskiemi krośnami, w których rozsnuwały się z głowy jej płynące coraz nowsze i piękniejsze wzory. A potem jeszcze smutek, którym przejmowało ją brudne, brzydkie, duszne powietrze i trwogę, jaką napełniał ją Syryjczyk Silas, wróg jej ojca i ją samą ścigający często grubiańskimi gestami i słowy. A teraz wszak słyszy znowu głos Silasa. O, głos ten wybija się z tłumu, biegnie za nią, zbliża się, zmieszany z innym głosem jakimś kobiecym, który także słyszała kiedyś. Ją to wyraźnie ścigają dwa te głosy ochrypłe, urągliwe, rozchichotane śmiechem, podobnym do zwierzęcego rżenia. Przytem biegnie też za nią i goni ją śpieszny tentent stóp. Wątpić nie mogła, że w przezroczystym zmroku dostrzegł ją bawiący się przed oberżą Silas. Biec zaczęła tak szybko, że tchu brakło w jej piersi. Rynek pusty był, domy tylko szczelnie pozamykane, puste tarasy i tam ta straszna, pijana, szalona wrzawa oberży. Na Molocha i Beliala, bogów przodków moich. Nie wymkniesz mi się tym razem, chuda przepiórko. Raz przecież pochwycę cię i dobrze utuczę świniem mięsem i uściskami memi. Niech wprzód, Silasie, ja ją w pazurach moich uścisnę, tę przeklętą haftarkę, która zamienić mnie ma na służbie u dostojnej Fani, krzyczał zdyszany głos kobiecy. Mirtala, pomimo śmiertelnego przestrachu, poznała głos Egipcjanki Chromi, ciemnotwarzej garderobiany Fani, która w domu pretora ciskała na nią często ponure i jadowite spojrzenia. Zazdrościła jej łask swej pani i lękała się zostać zastąpioną przez żydowskie dziewczę z Transtiberim. Na pomoc Babasie! Krzyknął Silas do człowieka, który w tej chwili z oberży na rynek wybiegł. Nogi dłuższe masz i silniejsze od moich. Wyciągnij je, Babasie, i pomóż mnie i Chromi złowić tę gadzinę, wypełzłą z jaszczurczego gniazda. Silna, jakby żelazna dłoń Babasa na ramię jej opadła i czarnymi włosy obrosła twarz tragarza zionęła na głowę jej oddechem cuchnącym cebulą i winem.
Z innej strony chwytał już pas jej zwinny Silas, a przed nią z rozczochranymi włosy i rozognionymi oczyma, istny obraz pijanej jędzy, wysunęła się Chromia i roztwarte, zakrzywione, srebrnymi pierścieniami błyszczące palce swe do twarzy jej przykładała. Nie drap jej, Chromio, wołał Babas, zanim przyjrzymy się jej przy świetle palącem się w oberży. Przeciwnie, na wszystkich bogów twoich i moich, pociągnij po twarzy jej pazurami swemi tyle razy, ile asów zarobku odbiera mi codziennie ojciec jej, Menochim. W tej chwili nad trojgiem ludzi, porywających już swą ofiarę, zabrzmiał donośny i dźwięczny głos męski. Na Persefonę! Cóż to za napaść na niewinne i bezbronne dziewczę? Czy na przedmieściu tem poślepli edylowie, czy nigdy nie przechodzi tędy straż nocna? Precz stąd, łajdacy, opilcy bezwstydni, zakało Rzymu! Pierzchajcie, bo straży zawołam. Lecz wprzódy z ręki mojej przyjmcie te podarki, które się wam należą. Mówiąc to, pchnął w plecy Silasa z taką siłą, że zatoczył się on na półpijanych nogach i twarzą ku ziemi upadł. Poczem zamierzył się na wysokiego, silnego Babasa, ale ten zaledwie na niespodziewanego przybysza spojrzenie rzucił, wnet odskoczył i w szalonych podskokach długich i silnych nóg swych ku oberży uciekać począł. Po długim, fałdzistym płaszczu, osłaniającym wysmukłą postać i po rysach twarzy rozgniewanej i dumnej, Babas w przybyszu poznał niewidywane tu nigdy zjawisko, Rzymianina z tamtej strony Tybru. Był to więc może urzędnik dostojny albo pan bogaty, z którym kłótnia niebezpieczną była dla jego tchórzostwa i niepodobną dla służalczej jego względem dostojeństw i bogactw pokory. Poznała też w nim Rzymianina z tamtej strony Tybru Chromia i z głośnym krzykiem zdumienia i przestrachu do stóp mu upadła. Artemidorze, nie gub mnie nieszczęsnej, dostojny, zlituj się. Tajemnie wymknęłam się z domu pani mojej Fani, aby z przyjaciółmi mymi Silasem i Babasem wesołą przepędzić godzinę. Przeklęta dziewka ta usiłuje miejsce moje zająć. Podziemne duchy natchnęły mnie zemstą. Najdostojniejszy, nie gub mnie. Ze wstrętem od stopy swej, do której przywiązała się ramionami, odepchnął Egipcjankę, której gibkie, półnagie ciało do wijącego się węża w chwili tej było podobnem, i łagodnie ująwszy rękę Mirtali, pociągnął raczej niż powiódł ją dalej w chaotyczne i mroczne uliczki przedmieścia. Wskazuj mi drogę do domu ojca twego. Bogowie, jakież ponure miejsce! Niech umrę, jeśli odgadnę, jakim sposobem ludzie mieszkać mogą w takich drewnianych budach. A toż co znowu? Kupa śmiecia, podobno kałuża pośrodku ulicy. Czy doprawdy znajduje się w Rzymie? Jakim sposobem znalazłeś się tu, panie? Gdyś wyszła z domu Fani, poszedłem za tobą. Za mną? Ciche pytanie to podobnem było do łkania. On przeciwnie, wesołym był, jak zawsze. Bawiła go snać niezwykła przygoda, wesoło zadziwiała własna w tem miejscu obecność. Odkąd wszedłem na to przedmieście, wiem już dobrze, dlaczego bywasz smutną.
Żałuję cię. Uczyń wedle domniemania przebrzydłej Chromi, pozostań przy Fani, która chętnie w domu swym miejsca ci udzieli. Piękność i wesołość wezmą cię tam w twórcze swe ramiona, a ja przychodzić tam i uczyć cię będę sztuki malarskiej. Uczynię z ciebie drugą jaję z Kryzykosu. Mirtala wysunęła rękę z jego dłoni i stanęła jak wryta. W cieniu widać było, jak dłonie jej błagalnie splotły się u piersi. Odejdź stąd, panie, szepnęła. Artemidor obejrzał się. Czy dlatego odejść mam i same jedne pozostawić cię w tej ponurej dziurze, że znowu słyszę goniące cię kroki czyjeś? Żartobliwym tonem zapytał. Istotnie, od kilku minut ktoś szedł za nimi. Był to mężczyzna wysoki i szczupły, którego twarz niewidzialną była w zmroku i w cieniu szerokich brzegów kapelusza. Nie ścigał ich, lecz równym, chociaż znużonym krokiem, w pewnym oddaleniu, wciąż postępował. Jeżeli nie mylę się, rzekł Artemidor, jest to Rzezimieszek, z którym wracając spotkać mi się przyjdzie. Pomimo ciemności widzę, że oberwańcem jest i że cieszy się ze spotkania niezwykłego tu łupu. Mniejsza o to, spotka pięść moję, a jeśli to nie wystarczy, ostrze mego sztyletu. Krótki, ostry sztylecik z bogatą rękojeścią błysnął mu w dłoni. Zaśmiał się. Ile razy wychodzę sam, albo w towarzystwie jednego tylko Heliasa mego, biorę to z sobą, aby móc w razie niemiłego spotkania własną ręką dopomóc do opiekowania się mną przyjaznej mi dotąd fortunie. Dziś nie tylko przyjaciół swoich, ale i mego miłego Heliasa odprawiłem. Chciałem pomówić z tobą sam na sam, dlatego za tobą szedłem. Po chwili znowu mówić zaczął. Cóż, Mirtalo? Uczynisz, jak ci doradzam? Pozostaniesz w domu Fani? Pomyśl. Sztuka jest państwem czarownem, rozległym, pełnym rozkoszy, których bogowie sami wybrańcowi jej zazdrościć mogą. Królową w państwie tem być możesz. Wolną być możesz od trapiących naród twój zabobonów bezmyślnych, od ponurych i nędznych widoków Transtiberim, od prześladowań Silasa i jemu podobnych. Kto inny powiedziałby ci, że uczyni cię swą kochanką, ja nie. Uwodzenie niewinności nie jest rzemiosłem mojem. Nie jestem ja skromnisiem, ale małoż jest w Rzymie bezwstydnic, które mi już zbrzydły. Kiedy na ciebie patrzę lepiej niż dawniej, rozumiem słowa mistrza mego, Muzoniusza. Uczciwością męża jest nie dotykać zepsuciem nikogo i nie obrażać skromności niczyjej. Zajmujesz mnie więcej, niżem zrazu mógł mniemać ty, cudzoziemska Arachne. Oczy masz piękne i wymowne, a usta twoje podobne są do koralu, zwilżonego rosą. Ale nad oczy i usta twe piękniejszą jest stokroć ta iskra twórczości, którą nieznane siły w pierś twą położyły. Ja iskrę tę w płomień zamienię. Uczynię z ciebie malarkę, na cały świat głośną, a wtedy otoczą cię kołem radosnem wszystkie rozkosze sławy, bogactw i miłości.
Tym razem mówił z powagą i zapałem. Ona stanęła znowu i splecione ręce ku niemu podnosząc, stłumionym głosem zawołała: Artemidorze! W wykrzykniku tym była wdzięczność bez granic i upajająca radość, jednak drżącemi usty po chwili szeptała: Odejdź stąd, oto są drzwi domu Menochima, wszak zobaczę cię jutro w portyku. Pomiędzy wami na zawsze nie pozostanę. Nigdy, załkała cicho, głęboko, ale wszakże cię jutro zobaczę w portyku, Artemidorze. Odejdź stąd, oto są drzwi domu Menochima. Wszakże cię jutro zobaczę, panie. Zostań w pokoju i myśl o radzie, którą ci daję. Przyjdź jutro do portyku. Pokażę ci, jakim sposobem maluję ptaki te, które dziś tak podziwiałaś. Przyjdź do portyku. Zobaczę cię jutro, panie. Odszedł i wkrótce skrzyżował się z nocnym wędrowcem, na którego plecach teraz dopiero spostrzegł podróżną torbę, a w ręku wędrowny kij. Nie był to więc rzezimieszek, ale podróżny jakiś, wśród umilkłych i śpiących uliczek przedmieścia szukający na noc przytułku. Spokojnie minął on Rzymianina i widać było tylko, że usiłował w zmroku rozpoznać rysy jego. Potem przyspieszył kroku i Mirtale, która otworzyć już miała drzwi ojcowskiego domu, za rękę pochwycił. Zarazem cicho, prędko, syrochaldejskim językiem przemówił. Ktożeś ty, izraelska dziewczyno, tocząca nocne rozmowy z cudzym młodzieńcem w języku Rzymian? Pochylał się ku niej coraz niżej i nagle, prostując się stłumionym głosem, zawołał: Mirtala! Mirtala! Ona rzuciła się ku domowi i niknąc w jego wnętrzu pozostawiła drzwi na oścież otwarte. Przez te otwarte drzwi ukazała się izdebka mała, niska, z ciemnymi drewnianymi ścianami, których chropowatej nagości nie przyozdabiało nic, oświetlona mdłem światłem małej lampy, mglista od dymu, czarną nicią wijącego się z napół zwęglonego po roztopionym tłuszczu pływającego knota. W ciemnej ramie ścian i sufitu izdebki, w mgławem i dymnem świetle, na drewnianym stołku przed stołem, okrytym wąskiemi i długimi kartami pergaminu, zgarbiony, z trzcinką służącą do pisania, w ręku z rozrumienionymi policzkami siedział Menochim. Na odgłos śpiesznych kroków wbiegającej do izdebki Mirtali podniósł twarz. Tyżeś to, Mirtalo? Dlaczego wracasz tak późno? Ale dziewczyna zniknęła kędyś w najciemniejszym kącie izby. Natomiast w drzwiach otwartych stał podróżny z torbą na plecach, w kapeluszu z szerokimi brzegami. Gdy tylko z postacią tą spotkał się wzrok Menochima, całe ciało jego, jak targnięta struna, wyprężyło się i pochyliło naprzód. Sekund kilka pochylony, sztywny, z szeroko rozwartą źrenicą, wpatrywał się w przybyłego, aż porwał się ze stołka, zachwiał się, wyciągnął naprzód ramiona i wielkim głosem, w którym czuć było łkania i śmiechy, krzyknął: Jonatan!
Doceniasz? Subskrybuj.